Dzień dobry Państwu. Dzisiaj omówienie robię je dosyć na prędce i wiem, że późno, dopiero co wróciłem do domu, jest 23. Ale jak zwykle omówimy sobie zawodników. Podejrzewam, że większość z Was widziała to u mojego brata. Trudno, ci co nie widzieli, możecie zobaczyć to u mnie. Zaczynamy od tego, że teraz codziennie warto się logować, będziemy dostawać skill trainerów. Skill trainerów i position trainerów. Skill trainerzy i position trainerzy. Czym to się różni? Otóż pokażę Wam na przykładzie Wana Bissaki, bo będę chciał u niego zrobić sobie jedną pozycję, więc zrobię to od razu. Tylko gdzie on to jest? Bo on nie może grać jako cebek. W teorii. Po prostu ma wtedy słabsze zgranie. To nie chodzi o to, że overall mu spada, bo to w niczym nie przeszkadza. Ten overall nie spada, ten overall wam tylko pokazuje, na jakiej pozycji on się nadaje do grania. Ale spada mu zgranie i z tym niewiele można zrobić. Za to, jeżeli damy mu taki position training, to jest duża szansa, że... O, wyszkolił sobie AMF-a. Totalnie dla mnie bezużyteczne, więc wchodzimy jeszcze raz, bo tu niestety przydziela randomowe pozycje. Ja liczę tutaj na CBK. RWF. Totalnie bezużyteczne. Będę próbował, bo na nim mi zależy, żeby mieć... Szkoda, że niestety to losowo przydziela. DMF, ok, już się pomału zbliżamy. No to może w końcu... Ło, już więcej nie mogę. Ale lipa. No nic, trudno w takim razie. To spróbujmy sobie to wykorzystać na kimś innym. Kogo ja bym chciał jeszcze widzieć na innej swojej pozycji? Nie wiem, czy można maksymalnie, czy akurat tak wyszło, nie mam zielonego pojęcia, o co teraz chodziło. Na pewno bym chciał jeszcze zobaczyć z tych wszystkich zawodników. W sumie reszta może grać praktycznie wszędzie. Rodri, Pjanic, Barrios. Barriosa sobie sprawdzę, czy on ma CMF zrobiony. Ma CMF zrobiony, więc tu nie ma problemu. Chociaż takiego Barriosa jakbym dał na CBK. Zobaczmy. AMF. No na cholerę mi ten AMF. Dobra. Okej, to na razie nie będę tego zużywał, bo na siłę, bo to nie ma sensu. To są position trainerzy. Widzicie, pojawia się na tej minimapie obok. Pojawia się na jakiej pozycji oni mają grać, no i jeżeli ja sobie kliknę, dobra, zużyjmy na Koulibaly'ego, o widzicie, no to poprawiła mu się pozycja na RB, on się czuje wspaniale teraz również. Dobrze, to mamy. Jeżeli chodzi natomiast o skille, zobaczmy, jakie skille ma taki Koulibaly. Ma wszystkie bardzo dobre skille, u niego nic nie chce wyrabiać. To sprawdźmy na przykład, jak to wygląda u pana Martineza. Proszę bardzo. Heading, weighted, dobra. Interception, no i ja bym chciał na przykład mu wyrobić man marking na przykład. I niestety skille też są randomowo przydzielane. Rising shot i można tylko jeden skill u gościa wyrobić. Więc o, nie to.
Więc widzicie, no Rising Shot to mi się tak średnio przy Martinezie przyda. Więc niestety trzeba próbować i liczyć na szczęście, co jest niestety jeszcze większą bzdurą niż z tym position trainingiem. O! Man marking, proszę bardzo. Okej, może być. Udało się. Zatem, co jeszcze mamy? Aleksandro, jakie on na przykład ma? O, i jemu mogę na przykład coś dorobić jeszcze. Pyk. Captaincy, to mi jest niepotrzebne. Ja bym potrzebował tutaj na przykład interception u ciebie. Dipping shot też mi jest niepotrzebne. Niestety może się zdarzyć tak, jak, że nam nic to nie da. Long throw. No, okej, long throw, czyli jako bramkarz będzie mógł <laughs> dalekie wyrzuty. No niestety tak to działa. Trzeba mieć trochę szczęścia. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o tych trenerów. Zbierajcie ich, bo oni się mogą naprawdę przydać. Paczki. Jak to wygląda z paczkami? Otóż mamy do dyspozycji w tym tygodniu Serie A. I wygląda to tak, że 30 czarnych piłek. Koulibaly, Chiellini, Handanović, Godin, Pjanic, czyli obronę możemy sobie całkiem solidną załatwić. Nie ma tu Ronaldo. Jest Szczęsny. Powiem wam, że ta Maguire też jest, to ciekawe, Sokratis. Manolas, Lukaku. Jest tu paru ciekawych zawodników. Ale uważam, że nie ma co kasy marnować na tą paczkę. To od razu wam mówię. A jeżeli o future'ów, ja wiem, że robię to trochę na prędce, ale zrobię tak. Bo moim zdaniem nie ma sensu się rozwodzić nad pewnymi rzeczami. Omówimy sobie Milan i Napoli, a tutaj z tego Flamengo, ja nie patrzyłem, co tam są za zawodnicy, ale wiem, że tutaj szału nie ma, więc sobie na szybko tych takich, którzy na oko mi się wydają, że są całkiem ciekawi, omówimy. Na przykład tak jak ten zawodnik może grać wszędzie w pomocy i w ataku. Weak foot accuracy, forma genialna, podania świetne, dobra akceleracja, dobra kontrola nad piłką, hole player, inspire duży, finishing dosyć spory. No, to jest ciekawy, ciekawy zawodnik, powiem wam. Naprawdę ciekawy. No i on na przykład myślę, że z tego Flamengo będzie warty uwagi. Jeszcze można mu zrobić 30 leveli. Gabriel Barbosa, szybki. Physical contact całkiem niezły, niezły przy tym balans. Finishing całkiem dobry, kicking power też. Też warty uwagi zawodnik. Aczkolwiek weak foot accuracy 2 na 4, no dobra, raczej będzie strzelał z prawej. Okej, ten zawodnik też jest ciekawy, no proszę. Everton Ribeiro. To wam powiem od razu, że to jest AMF, bo grałem nim w 19 i na AMF spisywał się całkiem dobrze, zresztą to widać po tym, jak to wygląda, jeśli chodzi o jego speeda. Zdecydowanie bardziej nadaje się na AMF i tu jakbym go już trafił, polecałbym nim grać, aczkolwiek tu szału nie widzę, jeśli chodzi o niego. Tych dwóch całkiem spoko pierwszych. Bruno Henrique. Tu powiem wam, że ostatnio ludzie, którzy nim grali, widzicie, no speed w cholerę duży i naprawdę on robi szum tam na tym skrzydle. Naprawdę ten Team of the Week 88, no skubaniec uciekał mi strasznie, jak z nim grałem. Więc na niego trzeba uważać, a przy tym ma całkiem niezły finishing. I ile leveli? 25, ok.
Diego Alves, o kurczę, to już jest bramkarz, który ma no właśnie 34 lata. No to nie wiem, to trzeba sprawdzić. Wiecie, jak to jest z bramkarzami, niektórzy bronią nie wiadomo jak, a mają takie statystyki jak ten Diego Alves, a niektórzy bronią beznadziejnie słabo, a mają świetne statystyki, więc tu ciężko powiedzieć. 30 leveli do góry, DMF, box to box, nie wiem czemu. Aha, no ma wysoką staminę, ale wiecie co, on ma wszystko fajne, tylko brakuje jednej rzeczy. Troszkę większy ten ball winning by się przydał, aczkolwiek uważam, że nie jest źle. Jakby go trochę podszkolić, tak o 15 leveli, to by mógł być całkiem niezły DMF, bo powiem wam, że ta paczka nie jest taka zła. Jak tak patrzę na to. Rene, kolejny obrońca, ale no ball winning 77, dobra, to jeszcze nie jest źle. Szybki. Niestety nie ma żadnego skill trainera, ale możecie właśnie, znaczy skilla do obrony, ale możecie u niego to wyrobić. Nie wiem, jakbyśmy go podszkolili, też może być warty uwagi dosyć. A jaki on ma wzrost? 74, ok. I ostatni obrońca Cebek, już dosyć szybki, ale niestety troszkę chyba moim zdaniem za mało leveli ma do zrobienia. No, to z tych zawodników powiem wam, tych pierwszych dwóch ciekawych, Bruno Henrique jest dosyć interesujący i ten DMF, według mnie. Ale to jest, wiecie, tak na zasadzie, że jak już będziecie chcieli sobie polosować, to na nich warto zwrócić uwagę, aczkolwiek uważam, że nie są jakieś rewelacyjne te paczki. Dobrze, tutaj w River Plate zaczynamy od bramkarza, tak jak to samo zdanie moje i będę je podtrzymywał, chociaż on ma wszystkie możliwe skille, więc to jest fajne. I ma ile wzrostu? 1,90 m, no to ujdzie. Rzucić na bramkę, jak się trafi, sprawdzić. Nie, żadnej innej metody nie ma, zobaczyć, jak broni. Suarez na SS-ie. Całkiem szybki. Finishing ujdzie. Znaczy generalnie reszta tych skilli ujdzie i w sumie faktycznie to tak trochę na SS-a mi wygląda, aczkolwiek szału tu nie ma, powiem wam, jeśli chodzi o tego zawodnika. Fernandez, to jest box to box. Box to box, który bardziej mi wygląda na ofensywnego pomocnika, ze względu na dobre podania. Ze względu na to, że ma dobrą kontrolę nad piłką, jest dosyć niski. No i jeszcze Inspire, dwie gwiazdki, no to pewnie, to jest AMF bardziej, aczkolwiek też jakiś nieszałowy, do takiego Payeta to się nie umywa. Bore, 32 levele, już jest szybki, już ma physical contact. Finishing ma niby, wiecie, ale ci goście, których można trochę podszkolić i którzy już są szybcy, mają dobry physical contact, to jest ciekawy zawodnik, powiem wam, z tej paczki. Martinez. 34 levele do góry, a już ma 81 speeda i akcelerację i dosyć dobry ball winning. No kurczę, ale 1,83 m, no to jest, to jego bym próbował raczej na tym bocznym cebeku, wiecie? Spróbowałbym go, zresztą też się Martinez nazywa, przypadek? <laughs> Nie sądzę. Tak jak ten z Ajaxu. No to tych dwóch jest dosyć interesujących. Casco.
No troszkę jest za wolny. I przy tym niski bardzo. No to jedno albo drugie. Ten za to ma 39 leveli do zrobienia, już jest szybki, ma physical contact spory, 1,75 m. To już lepiej wygląda. To już lepiej wygląda. I AMF de la Cruz, który jest bardzo szybki jak na AMF-a. Ma niezłe podania i można by jemu podszkolić trochę. Tylko finishing troszkę ubolewa. No, ale to powiem wam, że z tej paczki interesujący jest tak. Tych dwóch i tych dwóch ewentualnie. Ale mówię, z tym, że to tak szału nie ma. A teraz przechodzimy do zawodników. Zaczniemy sobie od Napoli, których już jest szał, tylko że ja ich już mam w większości. Koulibaly, no jeden z najlepszych obrońców w grze, ball winning pod 99, physical contact prawie 99, mówię prawie, ja wiem, że to trochę brakuje, ale jak go wymaksujecie, to tak będzie. Speed 90, masakra. Wielki koń, polecam. Innymi słowy. Meret, bramkarz, czyli tak samo jak z całą resztą, tylko że nie ma niskiego wybicia, ale można to zrobić tymi skill trainerami, da się. Tylko trzeba mieć trochę farta. Wrzucić za bramkę, sprawdzić. Nie ma innej metody, trzeba zobaczyć, jak broni. Lozano. O, i to może być ciekawy zawodnik, którego bym chciał mieć. Bo on w złotej wersji już robi całkiem fajną robotę, a tu jest jeszcze podboostowany. Niby te statystyki no całkiem okej, nie? Ale wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy zawodnik. Więc jego bym chciał, jak już bym losował. Jose Callejon, na pewno szybki. Otóż to, skrzydłowy, również SS, kiedyś też na AMF-ie chyba można było nim grać. Całkiem niezłe podania. Znowu roaming flank, czyli ścinający. No tutaj jednak mimo wszystko wolałbym Lozano. O, Alana. Oj tak, to jest bardzo dobry zawodnik. Bardzo. Świetny box to box. Widzicie stamina, ale patrzcie, jak on ma akcelerację, jaki ma ball winning, physical contact. Podania krótkie, długie też dadzą radę. Może oddać strzał z daleka ewentualnie. Super sub, fighting spirit, interception, trackback. No po prostu rewelacyjny, rewelacyjny CMF. Na DMF-ie również też by mógł się sprawdzić, ale CMF jest genialny. No to to jest zdecydowanie najlepszy na razie zawodnik z tej paczki. Oprócz Koulibaly'ego. Mertens, świetny zawodnik. Ja go mam w wersji 90 chyba 1. Na starcie świetny, absolutnie na super subie robi wam bardzo dobrą robotę w ataku, więc też polecam. A tych dwóch, Mario Rui 85 troszkę mało, troszkę mało, więc jego sobie oszczędzimy, jeśli chodzi o speed, a ten może będzie szybszy? O nie, nie będzie, więc też za bardzo, no złote nie szaleją. Ale z tych powiem wam, że kurczę, ja nie mam ani tego, ani Lozano, ani Kajhana, ani Alana. Takiego Alana to bym przygarnął, nie powiem. Chociaż ja mam w sumie taki środek pola, że może chyba jednak odpuszczę. Milan.
Same czarne piłki. I Piątek na starcie, Piątek, który ma sieknięcie takie w prawej, że nie pytajcie. No niby kicking power 80, ale powiem wam, że on po prostu. Ja wiem, jak ludzie podchodzili, jeszcze jak go mieli trochę podboostowanego, no po prostu tylko dochodzi i laga, tak, taki młotek w nodze po prostu, jakbyś Ibrą strzelał, no masakra. Więc nie dawać mu dojść do strzału, jak ktoś nim grał, uważajcie na dziada, bo po prostu z prawej, z lewej nogi wam będzie walił po oknach i tak też nim grajcie. Romagnoli. Całkiem nieźle, całkiem nieźle, jeśli chodzi o speed, bardzo dobrze, jeśli chodzi o ball winning i physical contact, interception, heading, ok, to jest całkiem, całkiem dobry zawodnik, na pewno. Dużo z was mi go poleca, więc też jakby wspomnę o tym, ja nim nie grałem jeszcze. Donnarumma, jeden z najlepszych bramkarzy w tej grze, 46 leveli do zrobienia, masakra. Przeciwko niemu gra mi się chyba najgorzej, jak ktoś go ma w zespole. Najciężej mi jemu strzelić. No niesamowity, widzicie, refleks 99 już na starcie. Ten refleks naprawdę daje radę, a on do tego jeszcze ma 96. Straszny jest ten koleś. On i Szczęsny to są po prostu wariaci w tej grze. Suso był mocny kiedyś, jak jest w tym roku, wydaje mi się, że jest trochę słabszym zawodnikiem, mimo że kiedyś był złoty, a teraz ma tego future'a czarnego. Mimo że statystyki pokazują, że taki AMF powinien być z niego bardzo dobry. No ale ja wiem z gry, jak mi to wyglądało, może się mylę. Sanabria. Za wolny. To niestety ile on ma leveli? 34. No to może by się go dało jeszcze podboostować, ale o, szkoda, szkoda. Lucas Paqueta. Dużo leveli, dosyć szybki. Dribbling. No tak, dribbling on ma 91, ok, czyli jak biegnie na sprincie, to będzie dobrze panował nad piłką, ale tight possession 84 i balans 73. Jak na AMF-a średnio, tak wam powiem. Średnio, chociaż ma fajne podkręcenie. Troszkę, troszkę za słabo ma tą kontrolę nad piłką. Musacchio. Też speed całkiem dobry, ale to już jest o wiele słabszy obrońca od Romagnoliego, to widać po wszelkich statystykach. O, ten pan. Powiem wam, że mam jego złotą wersję. W poprzednich częściach on był świetny, w złotej wersji nawet. Tutaj ta złota jego wersja jest strasznie mozolna. Beznadziejnie mi się nim grało, pierwszy mecz z nim zagrałem, po prostu tragedia. Ale myślę, że ten Future może mieć zupełnie inną rolę. Widzicie, jak on jest fizycznie świetny. To jest box to box, więc może biegać tam i z powrotem. Świetne ma skille. Ma dosyć dobre podania, ma aggression, ball winning. To będzie koleś, który wam naprawdę będzie czyścił środek pola, tylko pytanie, czy on nie będzie za bardzo mułowaty do takiego rozprowadzania piłki. Nie wiem, bo ta złota wersja na pewno jest. A tutaj, jakby go trochę podszkolić, 34 levele, kto wie. Dobra, czyli z tej paczki Piątek, Romagnoli, Donnarumma, Suso ewentualnie i Kessie, myślę, że też się do tego zalicza. No powiem tak. Dawać mi tu jedną paczkę z Milanu. Może się Donnarumma trafi. A co?
Co mi szkodzi próbować? No to, że Włochy to my wiemy. A może piątuś? Romagnoli? Jakiś obrońca w każdym razie. Musacchio. Chyba najsłabszy traf z tego wszystkiego, powiem wam szczerze. No trudno, no to dobra, no to pójdziesz, zasilisz moje rezerwy czy coś. W formie nie jesteś, na pewno rezerwy, może cię na tenera nawet przerobię. A, szkoda. No nic, trudno. Tym razem szczęście nie dopisało, tak jak zwykle ostatnimi czasami, ale nie szkodzi. Ja już skład mam gotowy praktycznie. Jeszcze tylko Mbappe mi w nim brakuje, tak naprawdę i Ronaldo. Dobrze, no to tyle. Piszcie, jakie mieliście trafy. I widzimy się już w kolejnych odcinkach. A i ważne, zapraszam do odcinka konkursowego na 2000 subskrypcji, gdzie można zgarnąć słuchawki. Tam tłumaczę dokładnie, co trzeba zrobić, jest to bardzo proste. I zapraszam również na fanpage'a na Facebooku oraz na Twittery, Instagramy, na grupę Haszczomelepety na Facebooku również, bo jak macie jakieś pytania do mnie, możecie w tej grupie je zadawać. Tą grupą zarządzam ja i mój brat, czyli FunDlaLam. I na pewno jeżeli ja nie mam czasu, to ktoś wam udzieli odpowiedzi, bo tam są ludzie, którzy się również na PS-ie znają. Tyle, trzymajcie się, hej hej.